Sylwia Peretti, uczestniczka programu Królowe Życia, na Instagramie opowiedziała o operacjach plastycznych. Co sobie poprawiła znak zapytania. Sylwia Peretti jest jedną z gwiazd Królowych Życia. Program nie jest jednak jej debiutem przed kamerą. 10 lat temu wystąpiła w Kuchennych Rewolucjach. Pomimo że Magda Gessler przeprowadziła spore zmiany w lokalu, ostatecznie się pod nimi nie podpisała, bo właściciele nie wzięli sobie jej rad do serca. Sylwia Peretti o operacjach plastycznych. Co sobie poprawiła znak zapytania. Odkąd Peretti zaczęła się pojawiać w show TTV, jej konta w mediach społecznościowych śledzi mnóstwo osób. Niedawno celebrytka właśnie z nimi podzieliła się nie najlepszymi wiadomościami, została okradziona z luksusowej biżuterii. Za złapanie sprawcy przewidziała sporą nagrodę, o czym informowaliśmy tutaj. Sylwia Peretti na Instagramie zdradza nie tylko kulisy codziennego życia, ale także odpowiada na pytania i rozwiewa wątpliwości. Tak jak w niedzielę, gdy w nowym poście wypowiedziała się na temat operacji plastycznych. Porównała dwa zdjęcia, z przeszłości i aktualne, w opisie zdradzając, co sobie poprawiła. Celebrytka wyznała, że od urodzenia zmaga się z problemem ptozy, czyli opadnięciem powieki oraz nadmiarem skóry. Przez długi czas miała przez to kompleksy, które postanowiła zlikwidować za pomocą zabiegu chirurgicznego. Podkreśla, że nie należał on do przyjemnych dwukropek. Nie ukrywam, że nie należę do najprzyjemniejszych. Jesteśmy znieczuleni miejscowo. Trwa około 40 minut. Jeżeli macie problem tylko z nadmiarem skóry, zapewniam, że zabieg jest prawie bezbolesny.
W moim przypadku dodatkowo na jednym oku była ptoza, czyli tak zwany leniwy mięsień dźwigacza oka. W związku z czym, doktor musiał trzykrotnie powtarzać mój zabieg na prawym oku, żeby osiągnąć efekt, który mam w dniu dzisiejszym, napisała Sylwia, zachowano pisownię oryginalną. Sylwia dodaje, że chociaż nie jest idealnie, jest zadowolona z efektu. Uważa, że ją to odmładza. Finalnie jestem zadowolona, mimo że nie jest idealnie. Odjęło mi to kilka lat i jestem dzięki temu zabiegowi posądzona o szereg innych operacji plastycznych. Konsekwencją plastyki powiek i ptozy jest niedomykalność oka, przez co często po nocy mam mega opuchnięte oczy. I jest to moja obecna zmora. Sama rekonwalescencja trwała około miesiąca, ale tylko dlatego, że mam tendencję do siniaków i opuchnięć. Po 2 MSC nie było śladu. Peretti dodała, że poprawiła sobie biust, który mogli podziwiać widzowie Kuchennych Rewolucji. Z perspektywy czasu żałuję tylko, że nie zdecydowałam się na zabieg już wtedy, kiedy powiększyłam sobie piersi. Dla niektórych może to być sporą niespodzianką, ale zrobione już były w Kuchennych Rewolucjach. Celebrytka napisała, że jeśli zabiegi medycyny estetycznej pomogą w samoakceptacji, poleca je każdemu, kto się waha. Szczególnie, że sama nie żałuje tej decyzji. Nie namawiam, żebyście od razu ustalali termin na zabieg. Ale jeżeli chcecie coś zrobić, co pomoże w samoakceptacji, nie zwlekajcie z tym, ponieważ czas nie będzie na was czekał. Czy dziś mimo hejtu i wytykania palcami żałuję tej decyzji? Nie. Zapewniam, że było warto, pozbyłam się kompleksów. I czuję się z tym doskonale.